Unia Europejska niestety ma problem. Qatargate obnażył sytuację w Unii Europejskiej, pokazując, że sytuacje korupcyjne są nawet w prezydium Parlamentu Europejskiego. Słyszymy o kolejnej makabrycznej sytuacji, kiedy ważny urzędnik Komisji Europejskiej przyjmował prezenty po prostu od niektórych krajów i budował niewłaściwe relacje jako urzędnik Unii Europejskiej z tym krajem, czyli krótko mówiąc był podatny na korupcję, więc niestety nie widzę takich pozytywnych efektów funkcjonowania tych założeń, które zostały przyjęte przez panią Robertę Metsolę, marszałka Parlamentu Europejskiego, zaraz po aferze Qatargate. A słyszymy znowu o tym, że były komisarz Reynders ma potworne problemy, bo jest przygotowane przeciwko niemu dochodzenie w sprawie prania brudnych pieniędzy. Komisarz, który odpowiadał za praworządność w Unii Europejskiej. Więc niestety nie mamy tutaj dobrych informacji. Sytuacje korupcyjne są w Unii Europejskiej. OLAF nie wszystkie te sytuacje wyłapuje i to jest bardzo przykre, że w ten sposób Unia traci znaczne środki albo nie wie dokładnie, na co wydaje pieniądze. No, słyszeliśmy też o tym bardzo przykrym, że tak powiem, incydencie związanym z kupowaniem opinii dla pozytywnych ocen Zielonego Ładu. Ogromne pieniądze zostały wydatkowane dla organizacji pozarządowych, dla ekspertów, profesorów, uczonych, żeby chwalili Zielony Ład, podczas gdy tak naprawdę nie było co do końca chwalić, albo niekoniecznie absolutne pochwały mogły płynąć tylko w stronę Zielonego Ładu. Trzeba było też trochę masy krytycznej dla tego przedsięwzięcia i może bylibyśmy dzisiaj w innym miejscu i przedsiębiorcy by na ten Zielony Ład nie narzekali. Skala nadużyć w Unii Europejskiej niestety poszerza się i ona dotyczy zarówno osób bardzo wysoko postawionych w Komisji Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, także europosłów. Są dochodzenia, są aresztowania, są wyjaśnienia, ale też dotyczy wydatkowania pieniędzy dla organizacji pozarządowych, które po prostu działają na rzecz niektórych środowisk Unii Europejskiej, a nie całej Unii Europejskiej. Jesteśmy w tej chwili, to trzeba powiedzieć wprost, w dużym sporze z Komisją Europejską, która otrzymała takie kompetencje, że przestała słuchać Parlamentu Europejskiego. I to jest bardzo groźne i to wybrzmiewa na wielu poziomach relacji między Komisją Europejską a Parlamentem Europejskim. Mówiąc tak najwprost, obrazowo, najbardziej obrazowo, Komisja Europejska urwała się innym instytucjom Unii Europejskiej, robi co uważa i to jest wyjęte spoza kontroli Parlamentu Europejskiego, spod kontroli Parlamentu Europejskiego i to jest bardzo groźne na przyszłość dla całej Unii Europejskiej, bo my jako EKR jesteśmy za Unią Europejską, ale Unią bratnich narodów, solidarnych narodów, równych narodów i państw, a nie szantażowania jednych krajów przez Komisję Europejską i powiedzmy dawania większych korzyści innym krajom.